Witam wszystkich. Dzisiaj mamy troszeczkę lepszą pogodę, ale mamy to samo miejsce, więc witam. Dzisiaj postaram się nagrać 3 odcinki na raz, więc będzie krótka jazda z punktu A do B, czyli te pogadanki. Będzie jakaś jazda, pewnie przyjadę się wokół tamtego jeziora, o tam. <clears throat> No i zobaczymy jeszcze, co tam spróbuję nagrać. Jak widzicie, moje RFZ już żyje. Miałem do regulacji zawory, a nie miałem też za bardzo czasu. No i tak jakoś się złożyło. Ale no. <clears throat> Co tu powiedzieć dalej? Zapraszam na Instagrama mojego, który będzie tutaj. Tutaj jest Instagram Rudego. <clears throat> I Instagram kanałowy, można tak powiedzieć, na którym będą aktualizacje informacji dotyczące odcinków. Tutaj. Nie przedłużając, ja już zacznę jeździć. Jest ładnie, cyk i cyk. O. Mam nieszczelny wydech. Mam nieszczelny wydech. Trochę śmierdzi, jak ruszam albo jak stoję. No, największą nadzieję, jaką mam, to to, żeby kurczę, nie musieć znowu tej uszczelki wymieniać, bo już raz tak miałem, że mi się, kurczę, wyparowała ta uszczelka i co? No i później, kurczę, męczyłem się 2 tygodnie znowu, żeby ją założyć, bo a to taka nie pasuje, a to czasu nie mam, no ale co? Najważniejsze, że będzie dzisiaj odcinek. Mam nadzieję, że dzisiaj zobaczę, jak to zmontuję, czy uda mi się 3 odcinki naraz zmontować. Miejmy nadzieję, że tak. <clears throat> Tak jak obiecałem, tak jestem, więc... O! Dzisiaj też troszeczkę muszę tempo przyspieszyć ze względu na to... O! Ale dziwnie się zmienia biegi. No ze względu na to, że nie mam za dużo czasu. Ale poradzimy sobie. Coś tam skleimy, nagramy. Będzie dobrze. Dobra.
A, i mam w planach już kupić tą nakładkę na GoPro, taką z pianki, żeby nie było słychać tego szumu wiatru i tak dalej, żeby nic nie zakłócało. Więc za niedługo będziecie mieli lepszą jakość audio. <clears throat> O kurde, ale to pozalewało. O! O! O kurczę, za wysoki bieg. Ale dziwnie mi się te biegi wbijają. Nie czuję normalnie, jak wchodzą. Albo ciężko po prostu wchodzą. Dziwne uczucie, ale przyjadę, to zobaczę, o co chodzi. Miejmy nadzieję, że nic poważnego. O! Kurczę, no martwię się o to sprzęgło. Będę musiał je wyregulować pod siebie, bo to jakoś, nie wiem, coś mi nie pasuje. O Jezu. Zapomniałem, jaka to droga. Dobra. O! Jezu, jak miękko. Ło, panie. Nigdy po takim miękkim terenie nie jeździłem. Nigdy w życiu. Ło! Nogi do góry, żeby się bardziej nie uwalić. Cały w błocie, kurde, w mule, nie wiadomo co to.
No, tutaj spokojniejszą jazdę mamy. No, buty całe w łajnie chyba, kurde. Yes. Muszę sobie kupić motocrossowe buty i nowy strój chyba. Ten już taki porozrywany. Szkoda mi w nim jeździć. Ale fajna pogoda, no. Narzekać nie mogę, nie? Mogę jeździć, mogę, więc narzekanie tutaj w tym przypadku to grzech. O! Aj! Schylam się, żeby kamerka nie dostała. A jest. Miejmy nadzieję, że tu chociaż nie będzie zalane. Nienawidzę tędy przyjeżdżać, jak jest zalane. O jest. Tu jest na luzie. I gazu!
Zwolnimy troszeczkę. A i prawdopodobnie uda mi się pojechać na żwirownię jeszcze w tym marcu, tak jak powiedziałem w poprzednim odcinku. O kur... Gaś go, gaś. O! Ole, żem szlifa zarąbał. No, troszkę boli. Ale to nic. Opa! Nie skupiłem się i mam. Tam. O, nic mu nie jest. Cholera, dopiero był myty. Dobra. Obtrzepię się podczas jazdy pewnie. Nic mu nie jest. Ale kontynuując. Ale ty dziwnie chodzisz.
Halo, halo, witam wszystkich. Mam dla was, no niezbyt dobrą wiadomość, no bo kurczę, zaraz wam wstawię zdjęcia, co się stało. Ogólnie to linka od sprzęgła wjechała się pomiędzy, nie wiem jak to nazwać, pomiędzy lagę a <clears throat> blokadę kierownicy. Jak mam zakres skrętu, to blokadę. <clears throat> I ona się tak dziabała, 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 aż w końcu puściła. Jakimś cudem wyregulowałem sprzęgło przy silniku, tak żebym mógł wbijać biegi. Więc ja się cieszę, no ale niestety gorszą wiadomością dla was jest to, że nie będzie w ten weekend 3 odcinków. Ach, cholera. Ale na szczęście za niedługo idą ferie, znaczy ferie, święta, więc spróbuję coś nagrać, nie obiecuję, bo jak widzicie, no, wszystko się za przeproszeniem no.
Jesteśmy w Gusinie. Fajna wioseczka. Przyjechałem tu kiedyś przez przypadek. Jak widzicie, tu zaraz na tym progu zwalniającym jest taka dróżka w prawo przy tym znaku tam 10 ton. Ja tą drogą tutaj dojechałem, żeby zobaczyć gdzie jestem w ogóle, bo tam to się zgubiłem. To jest najlepsze. <laughs> Może mi się uda w następnym odcinku tam pojadę, sprawdzimy.
A dla tych, którzy są zainteresowani, dlaczego jadę w drodze, to tylko dlatego, że chcę oszczędzić sprzęgło. Cholera, no szkoda, kurczę, że to sprzęgło poszło. Miało być tak fajnie. Ale przynajmniej będę miał co wstawić na miniatury.
Jedziemy, cholera. A. <clears throat> Spierdzieliłem tylko dzień. Miałem nadzieję, że będzie jakoś lepiej. Nie wszystkiego można wymagać ode mnie.